Mietek i Helena odnaleźli legendarne oko jaszczura. Wreszcie korzystają z bogactwa i relaksu na plaży na wakacjach. Teraz cały świat jest u ich stóp.
Bierzemy wszystko. Milk? A co to jest? Chyba mleko. A, to wezmę dla młodej. Odkąd rodzice znaleźli to oko jaszczura, to już totalnie ich odkleiło. Szaleją na zakupach, żyją, jakby jutra miało nie być, a na ceny to już nawet nie patrzą. Kupili mi mleko, krowie, a ja mam nietolerancję laktozy. Jak mawiał mój dziadek, od przybytku głowa nie boli. A jak już mamy to oko jaszczura, to po co się hamować? Nielimitowany budżet na mięsnym w markecie to jest coś, o czym marzyłem całe życie. Dołóż no ze 2 kilo tej wątróbki jeszcze, jak już jesteśmy bogaci. Tato, chociaż ty się opamiętaj, od kiedy ty kupujesz Nutellę bez promocji? A tam, teraz mamy oko jaszczura, to można szaleć. Oko jaszczura, ja nie wiem, kto to w ogóle wymyślił. Jak dla mnie, to wygląda jak zwykła gumka do mazania. Ale ja się nie odzywam, bo mi znowu ojciec zabierze telefon na tydzień. Spokojnie, odpalę live'a na godzinkę i się zwróci. Bierz, Mietek, co ci się podoba. No i o taką żonę walczyłem. Oko jaszczura to, jak już mówiłam, artefakt szczęścia i płodności. Teraz pieniędzy nie zabraknie, a wręcz przeciwnie, zaczniemy je pomnażać. To chyba możemy wziąć jedno mleko. Oko działa, a bogactwo już na nas spłynęło. Nie wytrzymam.